Dzisiaj po południu Księżyc przejdzie do znaku Panny, natomiast jeszcze działają na nas wpływy wczorajszych aspektów, czyli Merkury w sekstylu do Jowisza i Wenus w sekstylu do Urana. Cały ten tydzień będzie naprawdę pod ogromnym wpływem Wenus. Także nasze emocje, uczucia, relacje będą grały tutaj bardzo duże znaczenie, będą miały duże znaczenie. Więc zobaczcie, co się będzie działo również w Waszych takich relacjach ze sobą i z każdym innym człowiekiem na tej ziemi. Merkury w sekstylu do Jowisza to takie małe podróże, ale również chęć dzielenia się wiedzą, zdobywania tej wiedzy, uczenie się i generalnie wszystko to, co sprawia, że mamy ochotę poruszyć tym, co mamy w głowie. Więc korzystajcie z tego, niech niesie Was inspiracja, bo Jowisz daje dużą inspirację, dużą chęć do tego, żeby rozwijać się, iść do przodu. Wenus w sekstylu do Urana, co ona nam daje? Daje nam dużą tolerancję, daje nam spojrzenie na naszą kobiecość również z takiej trochę innej strony, czyli bądźcie bardziej otwarte, nie bójcie się kontaktów z innymi ludźmi. Stwórzcie sobie też takie poczucie, że jesteście wolne. Mam nadzieję, że w Waszych związkach również tak jest, że jesteście wolne, że jesteście nieskrępowane i nikt tej wolności Wam nie chce zabrać. Także dzisiaj z ufnością patrzcie na świat, otwierajcie swoje serca, otwierajcie swoje umysły i po prostu idźcie do przodu, bo cały ten tydzień, tak jak powiedziałam, jest pod wpływem Wenus, ale ta Wenus również będzie dotykała kilku planet, które są planetami pokoleniowymi, które będą miały duże znaczenie dla nas również tak kolektywnie. To jest właśnie Uran, Neptun i Pluton. Także korzystajcie na maksa, jest piękne lato, wychodźcie, poznawajcie innych ludzi, otwierajcie swoje serca i pozwólcie, żeby ci ludzie mieli również troszeczkę wpływu na wasze życie, bo dzięki temu, co się dzieje, rozwijacie swój umysł, rozwijacie swój intelekt. No i po prostu coraz lepiej się komunikujecie. Wszystkiego dobrego.